Zacznę chyba swoje kazanie dzisiaj od świadectwa takiego, tego, co Bóg czyni w Grajewie i tego nie tylko w Grajewie, ale Bóg czyni to wszędzie i chce czynić wszędzie, gdzie są ludzie, którzy pójdą i będą wkładali ręce i będą się modlili. Wiecie o tym, że Jezus powiedział, idąc na cały świat, tak, głoście Ewangelię wszystkiemu stworzeniu, nakładajcie ręce, choroby ustąpią, złe duchy będą wychodziły, Boża manifestacja będzie ją widać, Bóg będzie się manifestował przez ciebie, jeśli tylko zrobisz krok do przodu. Wiecie, ewangelizuję pewną panią, która ma swój sklep i ja do niej chodzę 2 razy w miesiącu, czasami 3 razy w miesiącu ją odwiedzę i tak rozmawiam z nią z półtorej godziny w tym sklepie. Ewangelizuję ją, rozmawiam, ona czyta Pismo Święte, jest bardzo taka zachęcona, pobudzona. Zawsze mówi, ja nie wiem, jak to się dzieje, ale kiedy otwieram Biblię, to zawsze Bóg coś mi mówi i zawsze odpowiada na mój problem, który mam. I tak bardzo fajnie mi się z nią rozmawia. Zawsze kończymy to modlitwą i ona pewnego dnia do mnie mówi, że musi iść do lekarza, bo ma tutaj coś z nogą. Coś ją bardzo boli nogi, bolą ją nogi, a szczególnie jedna, że musi się wybrać do lekarza. Więc na koniec naszej rozmowy oczywiście zaproponowałem jej modlitwę. Ona się trochę zdziwiła, bo wiecie, to jest sklep. To jest sklep. Ale zgodziła się. Wiecie, ja położyłem ręce na te nogi, pomodliłem się w imieniu Jezusa i tak zostawiłem. Po jakimś czasie zachodzę do niej znowu, bo tam dzwoniła jej córka do mnie, bo jej córka jest wierząca i mówi do mnie: Sławek, idź odwiedź moją mamę, bo ona mówi, że z nogami już wszystko w porządku, ale teraz uszy. Ale teraz uszy bolą. A ja u niej dzień wcześniej dosłownie byłem. Ale ona nie powiedziała nic mi o tej nodze, co się tam wydarzyło. Więc zachodzę do niej na drugi dzień i mówię: Pani Krysiu, a co się wydarzyło z tymi nogami? Bo córka pisze, że z nogami już jest wszystko w porządku, czyli co? Bo ja nie wiem. Ona mówi: Panie Sławku, bo ja poszłem do lekarza, lekarz mnie zbadał, zrobił badanie i powiedział, że tutaj stwierdził torbiel. Stwierdził torbiel, zrobili tam jakiś wymaz czy coś i stwierdzili, że to jest i że to trzeba po prostu szybko operacyjnie usunąć. I zlecił jej USG i kiedy poszła na USG, pan z USG się zdziwił, powiedział, że tutaj, proszę panią, nic nie ma. Ja nie wiem, po co w ogóle panią do mnie przysłano. Ja mówię, co, nie ma pani w ogóle tej torbieli? Ona mówi, nie mam nic, w ogóle, śpię spokojnie, nogi w ogóle są super, czyste, nie? Więc chwała Bogu, Bóg działa, będzie działał i chce działać, jeśli tylko będziesz manifestował i odważysz się modlić za ludzi.
I wiecie, tu wcale nie chodzi o nas, tu chodzi o Boga. Tu wcale nie chodzi o nasz wstyd, tu wcale nie chodzi o to, co ty czujesz, ale chodzi o to, co Bóg może zrobić dla tych ludzi. Co Bóg może zrobić, w jaki sposób Bóg chce zamanifestować swoją obecność na ziemi, pokazać ludziom, pokazać temu światu, że ja jestem. To, co dzisiaj śpiewaliśmy w jednej pieśni. Ja jestem. To, co Kamil mówił. On jest. I kto jak nie ty, nie ja mamy pokazać światu, mamy pokazać ludziom, którzy tak naprawdę błądzą, że Bóg jest. Wiecie, myślę, że Bóg bardziej chce pokazać swoją chwałę na ziemi, bardziej chce objawić swój majestat, swoje królestwo niż my. On bardziej chce, ale On chce do tego użyć ciebie i mnie. Więc warto zawsze modlić się o ludzi, warto naprawdę zaryzykować i pójść, położyć ręce i się modlić w imieniu Jezusa z wiarą. I zostawić, a Bóg zrobi swoje. Bóg zrobi swoje. Więc zachęcam ciebie gorąco tym świadectwem, że to jest możliwe, że Bóg jest. Kamil wspomniał na początku nabożeństwa o pewnym przewartościowaniu świąt, o tym, że to, co ważne, to, co tak naprawdę powinno być często u podstawy naszego życia, a szczególnie życia duchowego, zamieniamy albo wskutek tego, że świat idzie tą tendencją, to czasami my tak nabywamy tego, żeby pewne rzeczy spłaszczać, pewne rzeczy, te, które powinny być u fundamentu, stają się dla nas zbyt, zbyt mało atrakcyjne i zamieniamy często je na coś świecącego, na coś, co wydawałoby się bardziej atrakcyjne. I poprzez to tracimy bardzo wiele. I chciałbym dzisiaj zachęcić ciebie do tego, abyśmy słuchali Boga. Po prostu, żebyśmy słuchali Boga. Żebyśmy brali Słowo Boże i to, co w nim jest napisane, odbierali to konkretnie do siebie. Żebyśmy nie słuchali swoich uczuć, żebyśmy nie słuchali swoich emocji, choć one są ważne i Bóg też przez nie mówi, ale najważniejszą rzeczą jest, co mamy słuchać i kogo mamy słuchać, to jest Słowo Boże. Bo twoje uczucia mogą ciebie zaprowadzić zupełnie w miejsca, w których nie powinieneś się znaleźć. Twoje emocje mogą zaprowadzić ciebie w miejsca, do których Bóg cię nie prowadził. Twoje doświadczenie może zaprowadzić ciebie w miejsca, w które Bóg cię nie chce. Ale jeśli słuchasz Słowa Bożego i wierzysz, co tu jest napisane, to ono cię ustrzeże. To ono cię ustrzeże, choć Bóg często przez te emocje i uczucia mówi. To jednak nie będą one tym miernikiem i tym drogowskazem fundamentalnym, za którym będziesz szedł. Więc bardzo często i zbyt często skupiamy się na tym, co mówi, tak jak chrześcijanie mówią, bo serce mi podpowiada. Prawda? Bardzo często używamy takiego stwierdzenia, bo serce mi mówi. Albo odczułem w swoim sercu, żeby coś tam zrobić. A odczułem w swoim sercu, żeby czegoś tam nie zrobić. Bracie, chodź, idziemy na modlitwę. Nie, ponieważ moje serce, ja czuję, że ja powinienem coś innego zrobić. Bracie, chodź, pójdziemy na kościół uliczny, chodź pójdziemy Zrobimy komuś coś, pomodlimy się o kogoś, a nie, bo moje serce mówi coś innego. I bardzo często skupiamy się na tym, co mówi nasze serce, co mówią nasze uczucia, a nawet doświadczenia. I możemy stracić to Boże prowadzenie, możemy stracić to Boże błogosławieństwo, do którego Bóg chce nas zaprowadzić. Jakże często mówimy niemożliwe. Czy zdarzyło wam się w waszym życiu, że staliście przed jakąś okolicznością, jakimś problemem i mówiłeś, to niemożliwe. Tego się nie da zrobić. Zbyt trudna droga do pokonania. Może inni mogliby to zrobić, ale nie ja. To jest niemożliwe, żeby Bóg coś takiego zrobił. Albo to jest niemożliwe, żebym pewien problem czy pewną okoliczność w swoim życiu przezwyciężył. To jest niemożliwe, bo z dziada, pradziada w mojej rodzinie tak było, tak jest i tak będzie i tak jest u mnie. To niemożliwe, aby Bóg dokonał jakiejś reformy w moim życiu. Wiecie, kiedy myślę o tym, że to jest niemożliwe, to od razu wyłania mi się obraz Izraela, który stoi naprzeciw Filistyńczyków i wychodzi harcownik, Goliat, i mówi, chodźcie, który się ze mną zmierzy. Izrael stał właśnie w takiej opozycji. To niemożliwe, żebyśmy go pokonali. Nie ma takiej możliwości. Przed nami jeszcze jest dolina, którą trzeba przejść, a w dolinie nie wiadomo, co czeka. To niemożliwe, żebyśmy pokonali tego człowieka, który wychodzi, jest mocny. Nasze oczy, nasze zmysły, nasze uczucia i nasze serce mówi, to niemożliwe, bo zbyt duża góra jest przede mną. Zbyt wielki problem jest przede mną. I czasami słuchamy naszych uczuć, słuchamy tego, co widzimy, tego, co mówi gdzieś nasze serce, nasze odczucia. Bardziej przemawiają niż to, co mówi Bóg. A Bóg mówi, że wszystko jest możliwe. W Ewangelii Łukasza w 18 rozdziale, w 27 wierszu czytamy tak. Co niemożliwe jest u ludzi, możliwe jest u Boga. I wiecie, kto to wiedział? Dawid. Dawid wiedział, że niemożliwe nie znaczy niemożliwe, bo dla Boga jest wszystko możliwe. I Dawid nie bał się wejść w tą cieśninę, nie bał się wejść tam, przed czym bał się Izrael, w tą dolinę. On mówił, jak to niemożliwe? Jak to będzie ktoś lżył mojego Boga? To wy się boicie? Pójdę ja i będę walczył. Ponieważ Dawid spędzał czas z Bogiem, wypasając owce. Śpiewał, grał, doświadczał mocy Boga i wiedział, że dla niego Boga, że Bóg, który idzie za nim, jest Bogiem mocy. Bogiem mocy. Więc nie ma rzeczy niemożliwych. Jakże bardzo często mówimy, to niemożliwe. Jak bardzo często mówisz, słuchasz swoich emocji, swoich uczuć, swojego serca i mówisz, jestem zmęczony.
I bardziej to przemawia do twojego życia niż Słowo Boże. Bardziej skupiamy się na tym, o jacy jesteśmy duchowo zmęczeni, nie dam rady nic zrobić, leżę na łopatkach. Słowo Boże już nie dam rady czytać, bo jestem taki, jestem w dołku, jestem przygnębiony i poddajemy się. I coraz bardziej to nas zaplątuje i nie pozwala iść do przodu. A Jezus mówi, ja ciebie umocnię. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście co obciążeni i spracowani, a ja dam wam odpocznienie. Ale my czasami nie chcemy do Boga przyjść, bo co? A jestem zmęczony. Jestem umęczony. O, jak mi ciężko. A Biblia mówi, przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie, a ja mam coś, co ulży twojemu sercu. A ja mam środek, który sprawi, że już nie będziesz zmęczony, ale będziesz skakał jak łania. Ale przyjdź do mnie, ja cię umocnię, mówi Pan. Ale czasami wierzymy bardziej naszym uczuciom, emocjom, naszym odczuciom niż Bożemu Słowu. Nikt mnie nie kocha. Jakże często słyszymy to. Bracie, co tam u ciebie? Już 2 miesiące ciebie nie ma w kościele. A wiesz, wszystko w porządku. Prawda? A wiesz, nikt mnie tutaj nie lubi. A wiesz, jest mi źle, jestem sam. Nikt mnie nie kocha. Bardzo często takie uczucia towarzyszą nam. Uczucia braku miłości. Dlaczego? Ponieważ nie potrafimy przyjąć, uzmysłowić sobie i przyjąć, że Bóg cię kocha. A Jezus mówi, ale ja ciebie kocham. A my mówimy, ale nikt mnie nie kocha. Jezus mówi, hello, ja cię kocham. Ale nikt mnie nie kocha, jak mi smutno samemu. Zostałem sam na tym świecie. I jeszcze te problemy. Jezus mówi, ja cię kocham. Ja oddałem swoje życie za ciebie, człowieku. Nie myśl, że cię nikt nie kocha. Bo jeśli myślisz, że ciebie nikt nie kocha, to otrącasz moją miłość, która jest wieczna do ciebie. Ani śmierć, ani miecz, ani głód, ani chłód, nic nie odłączy ciebie od miłości Chrystusa Pana, ponieważ oddał swoje życie za ciebie. Więc pora, żeby wierzący zaczęli wierzyć w Słowo Boże tak, jak jest ono napisane. Ja cię kocham. I kiedy wierzysz w to, że Bóg cię kocha, że Bóg naprawdę oddał swoje życie za ciebie, to choćby wszyscy inni w Kościele się od ciebie odwrócili, to ty wiesz, że ten, którego imię jest Jam jest, cię kocha i to jest dla ciebie najważniejsze. Dawid wiedział, że Bóg jest z nim i odważył się na krok wiary i zwyciężył Goliata. Wiecie, kiedy Dawid zwyciężył Goliata? Nie wtedy, kiedy rzucił kamień, ale to dokonało się już wcześniej. Dokonało się zwycięstwo Dawida wtedy, kiedy przyszedł na pole walki.
Już był zwycięzcą, bo on wiedział, kto za nim stoi. On wiedział, w czyim imieniu idzie. On wiedział, że Bóg mocny stoi za nim, że nic nie jest w stanie Boga pokonać. A wszyscy myśleli, człowieku, 1,50 m, 60 m, nawet zbroja rycerska jest dla ciebie za ciężka, za duża. Jak ty pokonasz? Ale Dawid wiedział, że Bóg miłości, Bóg mocy jest z nim. Więc nie myśl, że cię nikt nie kocha. Albowiem tak Bóg ukochał ciebie, że Syna swego dał za ciebie. Prosta Ewangelia. Jakże często nie chcemy słuchać prostych słów. A w tych słowach prostych jest moc. Jest treściwy przekaz Boga miłości. Często chwytamy się za jakieś wielkie rzeczy, a zapominamy o tym, że Bóg cię kocha, o podstawach Ewangelii i nie żyjemy nimi, a chcemy, żeby ludzie się nawracali przez te słowa, a sami w to nie wierzymy, albo zapomnieliśmy, albo stało się to dla nas jakieś takie pospolite, normalne. Nikt mnie nie kocha. Zaufaj, zwróć uwagę na to, że Bóg cię kocha. To na Jego miłości powinno nam najbardziej zależeć. Nie umiem sobie wybaczyć. Jakże często w naszym życiu to przemawia bardzo. Myślę o łasce. Czym jest łaska? Jak szeroko pojęta, jak szeroko można opisywać łaskę. Ale ja nie umiem sobie wybaczyć tego, co zrobiłem. Albo nie umiem komuś wybaczyć. Tyle razy się potykam, tyle razy popełniam błędy, nie potrafię sobie wybaczyć. Ale bracie, jesteś zbawiony? Tak, jestem zbawiony z łaski. Ale wór, który swoimi grzechami, wór z twoimi potknięciami, wór z tym wszystkim bagażem trudności, z którymi się zmagasz, leży ci na plecach. I mówisz, Panie, dziękuję Ci za Twoją łaskę. Ale ten wór Ciebie każdego dnia przygniata, bo nie rozumiesz, czym jest łaska. Nie wiesz, czym jest łaska, jeśli ten wór jest na twoich plecach. Idziesz w kolejkę, wyobraźcie sobie, wiem, że wielu z was ma kredyty mieszkaniowe. I w miesiąc w miesiąc, kiedy spłacisz kredyt, idziesz do banku, płacisz pieniądze do pani do okienka, jesteś szczęśliwy. Spada z ciebie taki ciężar. Zapłacone. Ale kiedy się składziesz spać już następnego dnia, myślisz, ale za miesiąc trzeba znowu wrócić do tej kolejki i znowu stanąć w tym okienku i znowu z językiem wywalonym na brodę płacić te ciężko zarobione pieniądze.
I jesteś przez chwilę szczęśliwy, że no, następna rata została zapłacona, jest super. Ale wieczorem już myślisz, za 30 dni trzeba znowu zapłacić. I ten wór cały czas niesiesz. I wyobraź sobie, że stoisz w takiej kolejce z tymi ciężko zarobionymi pieniędzmi i podchodzi do ciebie ktoś i mówi, posłuchaj, nie musisz już tutaj stać. A ty mówisz, ale jak? Dlaczego? Ponieważ ja chcę zapłacić twój dług. Ja chcę zapłacić wszystko, cokolwiek obciąża ciebie. I podchodzi do okienka z tobą, mówi do tej pani, proszę panią, proszę, ja chcę spłacić mój dług. Dług tego człowieka jest zapłacony. Ja jego spłacam własnym życiem. I nie możesz uwierzyć. Jak to? Ale przecież to tyle pieniędzy, ale przecież to tyle grzechów, ale przecież to tyle potknięć, tyle moich błędów. Tak, ja chcę za te błędy zapłacić. Ja chcę, żeby ten wór, który ciebie każdego dnia gniecie, chcę zdjąć go z ciebie, bo masz łaskę moją. Bo moja łaska jest nad tobą. I nie wierzysz. Nie wierzymy, że tak jest. Ale Bóg mówi tak, ja zapłaciłem. Twoje grzechy są całkowicie zapłacone. Musisz, ale ja nie mogę sobie tego przebaczyć, ja nie mogę sobie tego wyobrazić. Jak to mój dług jest spłacony? Tak, jest spłacony. Radujesz się, cieszysz się, ale po chwili znowu próbujesz do tego worka włożyć. Jakby łaska działała jednorazowo. Jakby łaska działała tylko przy jednej okoliczności. I znowu po jakimś czasie ten wór ciebie przygniata. Nie mogę sobie wybaczyć. Nie mogę sobie wybaczyć, że tyle popełniam błędów. Łaska zabiera twoje grzechy, przyszłe, teraźniejsze, które popełnisz, przeszłe. Ona zakrywa całkowicie, zabiera twój wór na całe twoje życie. To jest łaska i życie w wolności. Jezus mówi, ja ci wybaczam. I w liście do Rzymian w 8 rozdziale, w pierwszym wersecie, przeto teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie. Jezus ciebie nie potępia za twoje błędy, ale ciebie usprawiedliwia. I okazuje swoją łaskę. Zabiera twój grzech, zabiera twój wór. Nie musisz stać w kolejce. Możesz żyć w wolności, przyjmując Bożą łaskę i w niej trwając. On grzechy nasze sam na ciele swoim poniósł na drzewo. Jezus umarł za twoje grzechy. Wielu chrześcijan dzisiaj żyje w ten sposób. Łaską jestem zbawiony, ale trzymam ten wór. Ale zawsze w tym okienku i w tej kolejce stoję. Nie potrafią przyjąć łaski. Nie potrafią całkowicie uporać się z tym, że Bóg za wszystko za nich umarł. Za każde potknięcie, żebyś teraz żył w wolności. Jakże często mówimy, nie dam rady. Nie dam rady.
Moje doświadczenie mówi, wielokrotnie próbowałem i się nie udawało, nie dam rady. I kiedy przypominam sobie Gedeona, który też tak mówił, Panie, ale kim ja, że tu jestem? Bóg pokazał swoją moc. Bóg pokazał swoją moc przez Gedeona. Zwykły rolnik. Potrafił pokonać wielką armię. Dlaczego? Dlatego, że Bóg mówi, to ja ci dam swoją siłę. To nie ty swoją mocą zwyciężysz, ale ja jestem, który jestem, dam ci siłę, żebyś zwyciężył, pokonał. A władny jest Bóg udzielić nam obficie wszelkiej łaski, abyśmy mogli zawsze wszystkiego, abyśmy mieli wszystkiego zawsze pod dostatkiem i mogli hojnie łożyć na wszelką dobrą sprawę. Bóg da ci siłę do tego, żebyś to, co dla ciebie jest niemożliwe, nie jest możliwe jest dla Boga, abyś pokonał. Jakże często mówimy, boję się. Jakże często boimy się wyzwań. Boimy. Niektórzy ludzie śpią przy zapalonym świetle w nocy, bo się boją. Chrześcijanie. A Bóg mówi co? Nie lękaj się. Ja jestem z tobą. Nie lękaj się. Jakże często wierzymy naszym uczuciom i to, co jest w naszej głowie, a mało wierzymy Słowu Bożemu. Rozmawiałem ostatnio z naszą przy kolacji w święta z moją szwagierką i ona mówi, że jej syn, kiedy ona coś powie, po to, żeby go gdzieś tam zachęcić, czy na przykład czasami ludzie używają takich sformułowań, o chodź, chodź idziemy, ubieramy się, pójdziemy na przykład do Fikolandu, a tak naprawdę chce, żeby to dziecko się tylko ubrało i szybciej wyjść do domu, prawda? Niektórzy ludzie używają takich myków dla dzieci, coś mówią, żeby ich zachęcić, ale później nie są wierni temu, co powiedzieli. I moja szwagierka mówi, wiesz, ja nie chcę tego robić. Ja nie mówię dla swojego dziecka, żeby go do czegoś sprowokować, chodź, coś tam ci dam, czy coś tam zrobimy, żeby tylko uzyskać coś swojego. Bo mówi, bo mój syn później się tego domaga. Mówi, mamo, powiedziałaś. I mówi, ja znam swojego syna. Wiem, że będzie się domagał tego, co mu powiedziałam. I kiedy Bóg mówi do ciebie, nie lękaj się, to uwierz w to. Mówisz, Boże, Ty powiedziałeś, żebym się nie lękał, więc nie będę się bał. Nie będę chodził w strachu. Nie będę bał się głosić Ewangelii. Nie będę bał się pójść na kogoś ręce położyć. Nie będę bał się pójść swojemu koledze, przyjacielowi, który nie wie, że jestem wierzący, powiedzieć w końcu, że jestem wierzący. Nie będę bał się powiedzieć, dlaczego nie piję, nie palę, nie ćpam, nie chodzę na prostytutki, nie oglądam tego, nie robię tego, nie kradnę, bo jestem wierzący. Nie będę się bał. Nie będę się lękał, bo Ty, Boże, jesteś ze mną.
Bo ważniejsze jest, co Ty dla mnie mówisz, niż co mówią moje uczucia, mój strach, moje emocje, moje doświadczenie. Izajasz 43:1. Lecz teraz tak mówi Pan, który Cię stworzył, Jakubie, i który Cię ukształtował, Izraelu. Nie bój się, bo Cię wykupiłem, nazwałem Cię Twoim imieniem, moim jesteś. Moim jesteś. Jakże często towarzyszy nam uczucie samotności i poddajemy się temu uczuciu. I poddajemy się temu uczuciu. A Bóg mówi, nigdy Ciebie nie zostawię. Samotność mówi do Ciebie, jestem sam. Jesteś sam. I tak będzie do końca życia. Musisz cierpieć w samotności. A Bóg mówi, wiesz, nie jesteś sam, bo ja jestem z Tobą. Do końca swoich dni, do końca dni będę z Tobą i nigdy Ciebie nie opuszczę. Nigdy Ciebie nie opuszczę. I połóż na wadze to, co mówi Bóg, a to, co mówią Twoje uczucia i okoliczności, w których żyjesz. Czy samotność będzie bardziej przewyższała to, co mówi Bóg? Czy odwrotnie? To wymaga od nas wiary i zdecydowania i to wymaga od nas prawdziwego podejścia do Słowa Bożego. Jeśli Bóg mówi, że jest ze mną, to On ze mną jest. Dawid o tym wiedział, kiedy szedł do Goliata. On wiedział, nie miał wątpliwości, że Bóg z nim jest. Że Bóg z nim jest. Czy Dawid się bał? Myślę, że się bał. Po ludzku myślę, że różne mogły w jego głowie myśli przyjść. A co będzie, jeśli to? Ale Dawid potrafił ujarzmić te swoje myśli, swoje odczucia, uczucia, to, co mówiło jego serce, a obrał stronę wiary. Mój Bóg ze mną jest. Mój Bóg jest silny. Nie muszę się bać. Nie jestem sam. I nie wiem, co czujesz. Może myślisz sobie już tyle lat. Nie poznałem nikogo, nie poznałam nikogo. Jestem sama, samotna. Ale zapominasz o tym, że Bóg jest z tobą. To jest największa wartość, że On jest ze mną. Ucząc Ewangelia Mateusza 28:20. A oto ja jestem z wami aż po wszystkie dni, aż do skończenia świata. To jest dobra nowina, że Bóg chce być z tobą. Że nie musisz Boga prosić o to, Boże, bądź ze mną. Panie, bądź ze mną. Boże, idę do pracy, bądź ze mną. Boże, bądź ze mną w tej sytuacji, bo On jest. On to obiecał. Nie musisz sprowadzać Pana Boga do swojego życia, bo On jest. On nigdzie nie odszedł. On nie poszedł sobie na imprezę. On nie poszedł załatwiać ważniejszych spraw. On zawsze jest w twoim życiu. Więc nie bądź samotny. Nie czuj, niech to nie wygrywa w twoim życiu. Gdzie bardzo często nasze emocje, uczucia są bardziej wymowne dla nas niż to, co mówi Słowo Boże.
Niż to, co mówi Słowo Boże. Czytam teraz pewną książkę o przebudzeniach i widzę wśród tych prostych ludzi, przez których Bóg działał, że oni nie polegali na własnych uczuciach, emocjach, nawet na tym, co widzieli, ale polegali całkowicie na Bożym Słowie. Modlili się, pościli i mówili: Panie, skoro tu jest tak napisane, to tak powinno być. Szli i robili, nie mając pewności, że coś się wydarzy, ale Bóg to potwierdzał. Dlaczego? Bo pokonali to, co myśleli, to, co widzieli i to, co było w ich sercu. Na rzecz wiary w Słowo Boże. I Bóg przyznawał się. I Bóg się przyznawał. I z powodu tych mężów Bożych, wielu mężów Bożych, ja i ty dzisiaj jesteśmy ludźmi wierzącymi. Ponieważ oni nie ufali okolicznościom, okoliczności ich nie zatrzymały, ale ufali Słowu Bożemu. I dzisiaj każdy z nas dzięki ich doświadczeniom, popełniali też błędy, ale ich doświadczeniom my dzisiaj możemy doświadczać Pana. Moi drodzy, jeśli czujesz się samotny albo coś, co z tych rzeczy jakoś tak biorą górę w twoim życiu, może towarzyszy ci cały czas taka myśl, nie dam rady, to jest niemożliwe, albo jestem zmęczony, albo nikt mnie nie kocha, albo nie umiem sobie wybaczyć. Cały czas chodzisz z tym worem. Pomimo tego, że wiesz, że jest łaska, ale chodzisz z tym worem. Albo mówisz, nie dam rady, albo boję się, albo jestem samotny. To możemy teraz się modlić. Prosiłbym, abyśmy wszyscy wstali. Jeśli któreś z tych rzeczy gdzieś jest w twoim życiu i chciałbyś przyjść do Boga, powiedzieć: Panie, chcę naprawdę, żebyś mnie uwolnił z tego. Chcę przyjąć Twoją łaskę taką, jaka ona jest, bez warunków. Nie chcę się czuć samotny, nie chcę myśleć, że nie dam rady, bo Ty jesteś ze mną, chcę w końcu wierzyć Twojemu słowu. Jeśli takie coś czujesz i chciałbyś się pomodlić, zapraszam Ciebie, żebyś wyszedł. To żaden wstyd.